Like a Hellcat.
Cześć siemanko, ja jestem Titi, a dzisiaj poznacie dokładne informacje na temat turnieju albo konkursu jeden versus jeden, który odbędzie się u mnie na kanale. Ym, ale najpierw chciałem Wam przypomnieć, żebyście zasubskrybowali kanał, ponieważ jak już to mówiłem, bardzo pomaga, a z okazji dwustu subskrypcji, no znajdzie się tam jakiś ciekawy giveaway, no bo czemu by nie. Zapraszam też, też Was, żebyście wbili na mój serwer Discord, ponieważ tam są... Tam będę podawał po prostu na bieżąco wszystkie informacje, no bo nie będę nagrywał trzydziestosekundowych filmów, tak, gdzie będę opowiadał po prostu o nowościach, no to nie ma sensu. I właśnie dlatego u mnie na Discordzie jest specjalny kanał, tam możecie się wszystkiego dowiedzieć. A więc tak, na Discordzie oraz tutaj w karcie macie możliwość głosowania, o jak, na jakich mapach chcielibyście grać. Macie tutaj otwartą przestrzeń. Chodzi o to, że no nie będziemy grali tak jak to na początku przewidywałem w wyznaczonym okręgu. Macie do dyspozycji całą mapę. Oczywiście turniej odbędzie się na dziesiątkach. Myślę, że tak będzie najlepiej, ponieważ nie ma tam jakichś zbytnio y, O P premek i no o to chodzi, żeby każdy jednak miał szansę wygrać, tak? No bo wiadomo, tutaj ktoś może mieć y, chińską W Z, a drugi no zwykłą y, ósemkę, tak? I no to nie byłoby, szczerze mówiąc, sprawiedliwe. Myślę, że najciekawszym, mm, najciekawszym tematem dla Was, no to oczywiście będą nagrody, no bo jak żeby inaczej. A więc pierwsze miejsce to jest pojemnik Szczęśliwa Szóstka. Myślę, że no jest Wam znany. Ym, ora, albo, to jest do wyboru, trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Czyli ten zestaw tam za czterdzieści pięć złotych bodajże. Drugie miejsce tysiąc pięćset złotych, a jeśli ktoś ma ten jakby powiększony zestaw, no to dwa tysiące. Ym, jednak sądzę, że no nie będę tutaj faworyzował i po prostu będziemy, będzie to jednak nagroda w wysokości mm, półtora tysiąca złota. Ym, lecimy dalej. Trzecie miejsce pięćset złotych i trzynaście dni konta premium. Yy, dalej. Yy, tak jak już mówiłem, no nie wychodźcie z serwera, ponieważ no tam są mm, takie no, podstawowe informacje i warto też nadmienić, że to będzie live. Podczas live'a będzie się odbywać mm, turniej. Myślę, że podzielimy go na trzy części. Najpierw zagramy fazę grupową, a finał i trzecie miejsce będzie osobno. Yy, dlaczego tak?
No ponieważ no na jednym live'ie to nie zrobimy wszystkiego, no to chyba się ze mną zgodzicie, tak? To będzie ciężko. Teraz wam się wyświetla mm, cała jakby faza przebiegu. Ym, już postanowiłem, kto z kim będzie grał. Podzielimy się na cztery grupy. W każdej po dziesięć osób i z danej grupy będzie wychodziło po cztery osoby. Dalej, no to standardowo ćwierćfinały, półfinały i finał. Na mapach, no to jak mówiłem, sami zadecydujecie. Teraz kiedy i o której godzinie. Jak już wspominałem na Discordzie, dwudziesty siódmy, czyli piątek, oczywiście marca. Większość tam z Was mówiła, że mm, o dwudziestej są turnieje, ale spokojnie, y, to no zadecydujecie zresztą sami. Live nie będzie trwał więcej niż dwie godziny. Mm, dlatego chcielibyśmy za... chciałbym przynajmniej ja zacząć szesnasta, siedemnasta max. I tu najważniejsze, możecie używać y, dowolnej anu, a, y, przepraszam, dowolnej ani, amunicji. Coś się dzisiaj plącze. Czyli apeki, gold również dozwolony, hejki oczywiście jak najbardziej. To nie ma tak jak na ustawce, tutaj bierzecie to, co chcecie. A ja się będę z wami żegnał. Jeśli będą jakieś dodatkowe informacje, to będę przekazywał je wam przez Discorda, więc zachęcam, żebyście tam wbili. A ja się będę z wami żegnał, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!